Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Benjamin Maxior.
Hejo.
A on kontynuuje swój odcinek z kiedyś tam.
Tak, ja po prostu kontynuuję ten odcinek, aby postanowiłem sobie nagrać, żeby coś wcześniej dla was wrzucić na swój kanał.
Tak.
Dobra. I wiesz co?
Hmm.
Proponuję, żebyśmy jak tam potankujemy i tak dalej, żeby odwiedzić sobie po prostu tą, tam gdzie jest ten czerwony most taki połamany podwójny, gdzie trzeba przeskoczyć i tam po prostu, tam jest tyle multów i temu. Wiesz o czym mówię? Tam gdzie rowerem byliśmy.
No wiem, wiem.
I tam gdzie mnie zostawiłeś.
Ty mnie tam zostawiłeś.
No, a no tak, to na odwrót miało być. No dobra, nie pykło mi.
Jeśli...
Ogólnie może powiemy, co mieliśmy wczoraj yy, za akcję.
My mieliśmy wczoraj akcję?
No wieczorem. Google, Bullet, tyle osób.
To... A ty tego nie nagrywałeś?
Nie, no to nie było nagrywane. Mówiłem, że gram bez nagrywania wtedy.
Aha, no tak, no ogólnie robiliśmy sobie, jeździliśmy, zbieraliśmy lód. Yy, z najbardziej takich, wiecie, miejsc, w których jest najwięcej lootu, akcje, morderstwa. Ogólnie lutowaliśmy ludzi i ten, nie?
I było to tak, że na przykład byliśmy na początku w kościele M trzy i po prostu obchód zrobiliśmy, nikogo nie było, tak? No dobra. Po chwili wbijam tam, patrzę na jakieś itemy, nie? I odkliknąłem, jestem w ekwipunku. Aż tu nagle, co?
Koleś.
Koleś po prostu sobie stoi przede mną. On przebiegł i mnie nie widział, nie? No to ja oczywiście shotgun w łapę. Oberwał raz, przebiegł przez ten, przez płot. Udało mu się uciec kawałek, ale bez go raz rozjechał, drugi raz rozjechał, trzeci raz rozjechał. Nieważne, że już powinien nie żyć, ale i tak go rozjeżdżał.
No.
Ja strzelałem, dostał później, jak złamał nogę, bierał, znaczy haczetem podbiłem i go postrzeliłem już. Postrzeliłem z haczeta, tak, uderzyłem go z haczeta.
Dobra, wbijaj.
I tak się skończył jego żywot.
<sighs> Broń. X.
Dzięki, że mnie ząbek bije. Dobra, jedź.
Ale jesteś, jesteś przyklejony?
Tak.
Serio?
Już myślałem, że się zblokowałeś. To co, jedziemy na tamto wzniesienie czy szpital najpierw?
To sz...
Bo ja nie mam za bardzo tego helta.
Szpital, szpital.
Najpierw szpital. Dobra, to już wezmę tego medkita jednego, co mam. Bo mam dziesięć ka i się boję. Kucaj, panie. Mocium, panie. Zahaczymy o szpital, żeby zawsze tam mieć przy sobie chociaż trochę tego. I...
Powiedz mi, czemu jak ja zacząłem nagrywać, nagle taki stał się hałas? Czy oni mają jakiś czujnik nagrywania?
Nie wiem, ja, ja u siebie tutaj nic nie słyszę, jak coś.
A ty nic nie słyszysz żadnych hałasów, nie?
Nie, nie słyszę. Bo to, to tłumi przez mikrofon.
No to dobrze.
Nic, nic, jeszcze i tak słyszę silnik tego buleta, to już w ogóle.
W ogóle ominąłem szpital. Great.
<clears throat> Co tam czas mamy?
Great.
Ja dopiero miałem jedenaście minut tamtego odcinka, tak więc jedziemy dalej z koksem. Jeszcze dwadzieścia.
Zgubiłem szpital.
Yy.
Aha, dobra, obok jest tutaj.
Nie ma lagów, bardzo mnie to cieszy. Dziękuję, danke shit. Tylko najpierw zobaczmy, bo ostatnio przy szpitalu zniszczyli nam auto. Dobra, idę. Na C trzeba chodzić, bo naprawdę te zombiaki się w ogóle nie spawnią. To nie, że nas nie widzą, tylko się nie spawnią. Ohoho. Słabiutko.
Słabo.
Słabo. Tylko jeden bloodbag był. Uhuhu, trzy bloodbagi, a medkitów zero. Dobra.
No pad denerwują mnie tam, nie?
A, ty naprawiasz, tak?
No próbuję, no. No. Czemu się położył z dupy?
No, wcześniej też leżałeś. Mogę już wskakiwać?
Mm, jeszcze. Znaczy ty zhakować możesz, nie? On się tam naprawia.
Bo to ząbek biegnie, ale się zesrałem. Przyklei mi się kiedyś? Hmm, niezłe opóźnienie jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No. siedem sekund. Dobra, wsiadamy do bulecika i lecimy z koksem. Tak więc pod tym szpitalem była wielka lipa, czyli dawno temu podejrzewam, że był spawn. To co, lecimy tam pewnie na te mosty, co? To jak coś, to się tam kieruj. No ogólnie teraz jest opóźnienie na serwerze, tak więc mamy lipę. Jak kogoś spotkamy, to nie zabijemy. Znaczy, może nawet jak trafimy, to i tak nie zostanie obrażeń, nie?
Jestem.
Mhm.
Matko Boska, oczywiście musieli wjazd na chatę. No czemu nie? Przez pięć godzin nikt nie wchodzi, jeb, włączam nagrywanie, jeb, wchodzi w dziesięć od razu w pokoju.
<clears throat> Ten ból. Och. Jak ja bym miał pustą chatę, ziomal. Tak cały czas.
O Jezus Maria, ile by filmów dziennie się publikowało u mnie, jakby miał...
Z dwanaście. Ja jeszcze jakbym miał dwa komputery, to już w ogóle, nie?
O.
Na jednym non-stop nagrywam, a na drugim cały czas się renderuje. I tylko dysk pięć terabajtów i nic więcej.
No.
Zewnętrzny i tylko odłączę od jednego kompa, podłączam do drugiego od razu, nic nie muszę robić, tylko cyk, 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 render, render. Jeszcze jak i siedem bym miał dwadzieścia minut, jeden odcinek godzinny by się renderował. Nie mogę się procka doczekać.
Też nie. Znaczy ja jeszcze pierwszy monitora.
Tylko tutaj widzisz, jak się spierdzielimy, to będzie Lipton. A, lajcik. A to ogólnie tam na drugiej wyspie też jest y, sporo tego wszystkiego. Nie wiem, czy to nagrywałem, ale tam wczoraj... Tak, nie, to wczoraj nie nagrywałem, to obejrzałem, było.
Sprawdź te chatki.
A jak się odczepi kiedyś od y, maski, to tak. No dalej, idziesz? Nie, w ogóle się nic nie dzieje, czekaj. No dobra, teraz. Zresztą wiesz co, możesz się przejechać po tym, ja będę tu chodził i już penetrował. Idź się przejeść tam na tą drugą część, tylko uważaj, bo tam jest niewidzialna ściana.
Ta?
Wiesz? No jedź powoli na tym moście, przez ten most. Bo ja wczoraj jechałem na rowerze, to mnie wybiło w kosmos. Ale spadłem na szczęście nie do wody. Powoli jedź i tak samo wracaj.
Dobra, przejechałem to.
To ja pozbieram lód na razie na pierwszej części, bo ogólnie to jest na dwie części podzielone i tam też są itemy i tam właśnie znalazłem dwie M cztery wczoraj. A ktoś ostatnio mówił, że tam się nic nie luci. Ale lutu już widzę, wow.
Cii.
A, jedzonko, a ja nie mam nic przy sobie, to mogę sobie wziąć. Infield i magazynek, kamuflaż, od razu sobie założę, bo z bazy nie wziąłem. Proszę. E, plecaka jeszcze największego nie mam, ponieważ umarłem ostatnio. Kojot jest mniejszy i tu widzę spasa mamy i magazynek i toolbox. Dwa toolboxy już znalazłem. Zawsze to coś. A tu widzę jakieś itemy w tym.
Wat most mi zniknął.
To ty się tam nie ruszaj na razie.
A nie, dobra, bo to jest... Ta wyspa jest tak dziwna, że...
Dobra. Oczywiście u mnie zaczęli miksować. Słyszysz coś w tle?
A, no właśnie dlatego mówię, coś tam kurde słychować u ciebie.
No ja je miksowo, nie? No jak na złość, całe życie na złość, nie?
No nie pierwszy, ja teraz, ty, ale słychać tą muzykę, coś tam.
To jest. Ta, a ja to samo miałem. Non stop się nic nie dzieje, zaczynam jeb. Wszystko nagle, nie? Zaraz jeszcze, nie wiem. Pralkę mi do pokoju przyniosą i włączę. Nie? Trzy toolboxy znalazłem już, git.
Dlatego mówię, co to za jakieś takie dziwne dźwięki? Mówię, radia nie mam w M T A tutaj.
To ja wyłączę, a ty zabawię widzów.
O mój Boże, mam zabawiać widzów. Czym? Moimi ty- o, trikami może samochodem. Idź powiedz, że...
Nie! Od razu włączyłem mikrofon, jak to usłyszałem. Stanowcze nie. Nie, nie, nie. Dobra, idę na drugą wyspę już.
Już to obadałeś całe?
Pierwsze tak, idę na drugie.
I idź im powiedz, żeby tą muzykę wyłączyli. Chociaż to normalnie słychać, jakby ktoś, nie wiem... No nie wiem, tego się nie da określić.
To nie jest muzyka, to jest mikser, ziomal.
<laughs> O, Batman.
Ale nie mikser do muzyki, nie?
No nie, nie wiedziałbym.
Cisza. Zamiast od rana coś tam robić, nie, w południe jeb, zacząć, włączasz nagrywanie. Człowiek tu chce y, robić filmy dla widzów.
Pieniędzy zarobić.
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
<laughs> To tak pięknie powiedziałeś, że musiałem dokończyć.
Pieniędzy zarobić chcę trochę, a tu jeb mu przeszkadzają.
Wszystko na odwrót zawsze, nie? Ej, to jest zaplanowane. Oni chyba o tym wiedzą i nam to na przekór robią, nie?
Znaczy moi wiedzą, nie, ale...
No i też wiedzą. Tak połowicznie.
No ale jak mu...
Nie wiedzą, co konkretnie robię, ale wiedzą, że zgarniam. Smalec. Z całej słoiki.
No ale to jest...
Ja no żartuję.
To jest fucking magic, nie? Cały dzień, cisza, pięknie, gram se Half-Life'a. Odpalam M T A, włączam nagrywanie. No i co się, i co się dzieje? Co się dzieje, ja się pytam. Wchodzą do pokoju od razu całą ekipą. Rzuca...
Niestety.
Zrzucili cukierki z biurka, nie? Hałas, zbierali worek, no jasny gwint, nie? No serio. Jak tu człowiek ma się nie denerwować? I spokojnie nagrywać.
I tu jest ten statek. Ciekawe, czy tam jest jakaś kubka itemów, co się respi. Jak myślisz?
Nie, nie wskakuj, bo nie wypłyniesz. Nie ma, wątpię.
Są!
Co?
No.
Ale nie wrócisz.
Ale bym tam wypłynął z drugiej flanki. Czekaj, tu jeszcze nie byłem.
Dzięki.
Tu coś jest.
Cieszę się, że nie wbili ci z odkurzaczem do pokoju, nie?
No wtedy to chyba bym ich naprawdę, nie wiem, rzucił monitorem.
<laughs> Wypadł z pokoju. Ale nie no, trochę szkoda tego monitora jednak.
No ale mam dwa.
<laughs>
A to to jedno.
Rzucisz tym, co nie jest Full H D i tyle.
No, <laughs> łap te sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. <clears throat> Dobra, możemy zawijać, nic tu nie było. O, tu, tu jest wejście do jakiegoś budynku, tylko nie wiedziałem. Jest tu coś?
No właśnie tutaj wszedłem. Kanistry.
To we. Aui, no nie, no ile można miksować, nie. Dobra, nie wiem, zaraz chyba cięcie jebnę, bo... Jest opóźnienie, zobaczymy.
Nie ma.
O, nareszcie się ogarnęło, dobra, no to wypadamy. No niestety było polutowane i nic nie ma ciekawego, nie?
Łom, Jezu, dobrze się skapało, że tu mostu nie ma.
Ja pierdyle. No, się wystraszyłem, bo nie wiedziałem o co, o co kaman.
Tylko powoli, tu powoli, powoli. Tu mi wybiło rower, właśnie tu. Jakim wałkiem to ja nie wiem.
Tutaj, bo ulica jest trochę dźwignięta, widzisz?
A no, no, tutaj też. Lipton. A tam byłeś, ej, tam na dach można się wbić.
Wali mnie to.
Mnie też. <laughs> Spadamy. Ogólnie wiesz, co można by zrobić, jak jest teraz odcinek. Ciekawe, czy stoi... Ja pierdyle. Stoi nasza łódka jeszcze, nie wiesz?
Można się badać.
Yy, byśmy popłynęli na tamten teren, co ty na to? Ten zamknięty tam dalej.
Można by było.
No to możemy tak zrobić w odcinku, bo ciągle jeździmy tym buletem i gówno co robimy, to byśmy dla odmiany popłynęli, co? Na odcinku.
Spoko.
Znaczy ja jestem za, nie wiem czy ty, no to mów tam.
Nie no, to, to obojętnie, nie?
To można się wrócić do bazy i byśmy popłynęli tą łódką, o ile nasza łódka jeszcze jest, ponieważ mieliśmy za bazą, znaczy koło naszej przystani, bo tak mamy przystań, ale niestety trzeba flankować. A daj, wy zobaczycie ten odcinek, to już znajdziemy inną skrytkę. Albo poprosimy po prostu, żeby można było wpływać do środka. A i właśnie, trzeba chyba coś takiego omotać, co?
Mm.
To by nie było głupie. Ej, może market jeszcze tu zahaczymy? Dawaj, może będzie coś do żarcia czy coś. Czekaj, ja wyskoczę i sobie jeździ dookoła.
Lajcik.
Czysto, czysto. O, tu już coś widzę, jakieś itemki. Widzę, że drewno, ale zawsze warto wejść do tego, bo nie wiadomo, czy coś akurat się tu nie zrespi, nie? Kocham to... Ach, ja mam hatchet wyekwipowany, dobra. Dobra, o, nareszcie skończyli. Teraz będzie tego odkurzacz.
O! <laughs> Teraz wbiję z odkurzaczem. Nie no, co ty, kotlety będzie siekać jak już coś, nie?
O, no, tym, kurwa, tuczkiem, super. To chyba bym się zdenerwował już maksymalnie.
Albo re... al, no, ale to jest najgo... ale to jest najlepsze jest to, że ja będę miał ferie remont, nie? Dwa tygodnie. To, te, to też jest zaplanowane.
No Boże, to... to ej, ja nie wiem, może oni wiedzą?
Nie chcą człowiekowi uczciwie zarobić, nie? A później, a później muszę chodzić, kurde, z marihuaną po dzielnicy, nie?
No nie. <laughs> U H S się nie zgadza.
A później mówią, że wracam o drugiej do domu. No tak to jest, jak się stoi na, na Kleinfeldzie.
O drugiej rok później.
No.
Nic, dobra. Wsiadam. O, czemu już się Joro?
Bo dupnąłem.
Koleś przed nami, czy to zombiak stoi za drzewem? Zombiak. No dobra, ogólnie aha, mamy dwa rowery nowe. <laughs> To tego też nie wiecie. Dwa rowery. Po pierwsze, pierwszy znalazłem pomiędzy budynkami tam, gdzie byliśmy w tym czerwono, przed tym mostem po prostu przy domkach. A drugi znaleźliśmy przy bazie, nie? Taki niebieski.
To ty, ty idź, weź auto tam napraw, schowaj, odłóż itemy, ja idę do łódki sprawdzić.
I napraw to przy okazji tam w środku.
Ok, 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 ok. Jak mi, jak mi wsiądzie kiedyś, no to...
Dobra.
Jest?
Wrac- już wracam.
Nie ma. Nie ma?
Co ty sobie myślisz?
O, a to ciekawe.
Ciekawe, kiedy ją w ogóle ukradli.
No nie, jeszcze niedawno była. O, dobra, tepło.
Ogólnie dużo lutu mamy. Nawet za dużo. Pokażę wam, ile mamy namiotów, nie? Dzięki, że...
No i będzie ich więcej, bo planujemy to jeszcze bardziej rozplanować, bo już namioty są full. Nie wiem, pokazujemy w dzisiejszym odcinku, czy na razie nie. Bo dużo pokazywania jest, to co możemy pokazać, co?
A, możemy już... No, ja można pokazać.
Ogólnie to jest loot z ilu? <clears throat> Z dwóch, dwóch i pół tygodnia, ale graliśmy codziennie i lutowaliśmy autami, tak więc to się nie dziwcie.
No, we, dwu, we dwóch, trzech.
Dwóch, trzech, więc to się nie dziwcie. I jeszcze tyle luda zabiliśmy, ile ludzi.
Sanchez, trzy rowery, Bullet, Bobcat. Yy, w tym namiocie jest co? Nic. W tym namiocie jest są medkity, bloodbagi, bo mamy ich, robiliśmy wypady po szpitalach. Tu mamy kanistry same. Yy, dwa K mamy Secondary Weapon, P D W, M P pięć, Desert Eagle, Hunting Knife i haczety. Tu mamy same M cztery i A K, bo już nam się nie mieściły inne bronie. No widzicie, sto pięćdziesiąt trzy na dwieście, więc w...
Tak więc z tyłu też już kładziemy nowe namioty, jak znajdujemy, to ładnie sobie to będziemy rozplanowywali, nie?
No. Opony, silniki, tank partsy. Ogólnie zaraz nam się skończy miejsce na nie. Tutaj reszta medykamentów, bandaże, morfiny i painkillery. Tu. Tutaj tego jednak trochę jest. Spadochrony, granaty, lornetki. Pełno magazynków do wszelkiej broni. Bo to jest fajne, że jeden... Że kilkanaście magazynków w namiocie zajmuje jedno miejsce. To jest właśnie fajne.
No to jest epickie naprawdę.
I my mamy do Desert Eagle'a jeden magazynek. Tutaj mamy rzeczy z toolbeltu i stroje. Dużo, dużo w ogóle jedzenia i picia, to jest makabra, nie? Tu mamy C Z-ki i infieldy. O, mamy piętnaście... Ej!
Co?
Maxior?
Co jest?
C Z, C Z-ek było więcej infieldów. Przecież C Z-ek było coś dwadzieścia, a jest piętnaście.
Od, odsuń się. Odsuń się i poka. A wszystkie są przełożone?
No wszystkie, wszystkie. Ej!
Ej, czekaj. Coś mi tu nie gra. A K trzy, ty wyjmowałeś dziewięć M cztery?
Co?
Ej, co się dzieje? Czekaj, coś mi tu nie pasuje.
Ej, no M cztery było trzydzieści coś ponad.
Było, trzy, było po trzydzieści, bo wczoraj o tym mówiłem.
Ej, bez jaj, czekaj, trzeba to posprawdzać. Czego tu... Dobra, ogólnie od początku wam pokażę, wiecie? Bo tak latam teraz i gówno wiecie, o co tutaj chodzi. O, fura się naprawiła, bardzo mnie to cieszy. I dobra, na początku mieliśmy tylko te namioty i teraz te za nami to zaczęliśmy ostatnio ustawiać, to zaraz wam na końcu pokażę. Więc zaczynamy, nie wiem, odtąd na przykład. Tutaj mamy ogólnie <clears throat> spadochrony, granaty, piętnaście lornetek i tutaj mamy amunicję do magazynu, do karabinu, tak, P D W, M P pięć, A K M cztery, tam C Z K. I tu mamy po prostu jedzenie. Już prawie pełny jest ten, ten i właśnie go chyba dopełnię, bo mam trochę przy sobie tego.
A nie ma czasami limitu tych yy, broni?
Nie, no ale to w bronie by ci wypieprzyło. Przecież ja wczoraj chyba z sześć akaczy przywiozłem.
Ale znaczy... No właśnie, kurde, to jest to, że nam nakradł... No, what? What? No tego było więcej, no jestem tego pewien.
Coś mi to nie pasuje.
No, ja screen robiłem ostatnio.
Tu mamy, patrzcie, w ogóle mamy tylko jedzenie, kamuflaże, czyli stroje, takie rzeczy, które nie zajmują miejsca, czyli mapy, watches, zegarki, G P S i tak dalej. Tutaj zaś mamy C Z-ki, czyli snajperki piętnaście, nie wiem, było to chyba dwadzieścia jeden i o ile się nie mylę, nie wiem, weź później sprawdź screeny, bo nie wiem, czy ktoś tu na mnie wbił jakimś bugiem, ale i tak jest aktywowane zabijanie, tak więc nie wiem, zaraz sprawdzę jeszcze, czy jest na pewno.
No.
Infieldów, czyli takie coś na pół snajperka, dużo ściąga, jedenaście kabluda, nie? To są te takie dobre bronie. Tutaj mamy shotguny. Tak mało tych shotgunów?
Też mi się wydaje, że coś, mówię, coś nam nakradli z broni.
Haczety się zgadzają, trzynaście haczetów, jakieś pistolety, M P pięć, P D W. M cztery, A K tu się nie zgadza coś. Albo nie wiem, to jest dziwne coś. I tu mamy dużo opon, dużo engine i tank partsy, czyli części do wozów. Tu mamy bandaże.
Może Kamil, może Kamil kradł chociaż.
No, czy ja, to bandaże, painkillery i morfinki. Tutaj mamy, teraz pokażę wam pozostałe trzy te nowe, co postawiliśmy. Są one tu. Tutaj są same full gas kanistry, bo to dużo miejsca zajmuje. I tak się na pewno przepełni, bo mamy coraz więcej tych kanistrów. Proszę bardzo, kolejny dowiozłem, ale go zapełnię do full na stacji, dopiero oddam. Tu mamy tylko medkity i bloodbagi, bo to dużo miejsca zajmuje. Mamy sto czternaście na dwieście. I tu mamy co? Tu jeszcze nie wiadomo, ale już mamy nowy namiot, tak? To później się poprzekłada, tak więc nie wiem, coś tu chyba nie, nie, coś tu jest nie tak w tych namiotach. Ja nie wiem, jak tu się można wbić.
A jedynie to admini, wiesz o tym.
No admin, ale gdzie ci admin by kradł? Przecież to wszystko można w, w bazie danych sprawdzić, kto tu wchodził i kto umarł w naszej bazie, to zobaczymy później.
No, no to ktoś...
Bo mi to Czechowym... O, i tu są te trzy rowerki, które znaleźliśmy, nie? Ogólnie byłyby cztery, ale ostatnio właśnie czwartym wpadłem do wody, to było w dwa dni odcinki temu. Ogólnie jeszcze jeden Sanchez by się przydał na zapas, żeby jak...
Mm. Ja normalnie chyba robię cięcie i idę sprawdzić te screeny, nie?
No wiecie co, no to ja też robię cięcie, zresztą nie, inaczej, u mnie koniec od tego odcinka, bo u mnie jest już chyba ponad pół godziny, czy coś koło tego, tak więc trzymajcie się, cześć, papa.
A ja cięcie robię. Na razie.